Witam, witam.
O, dzień dobry panie Arturze. Witam serdecznie. Ja tutaj jeszcze próbuję dołączyć Chrisa z Kanady i może już tyle nam się uda. O, jest też Chris.
Witam, witam wszystkich, witam pastora, naszego bohatera.
Witam, witam, witam bardzo serdecznie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ja może tutaj celem wprowadzenia, yy, yy, przede wszystkim to panie Arturze, to zaszczyt dla nas tutaj gościć pana na, yy, u nas, jako że jest pan ikoną walki o wolność, jest pan człowiekiem, którego my tutaj dzieciom przedstawiamy jako wzór do naśladowania. Jest pan człowiekiem tak naprawdę nietuzinkowym, niezwykłym, dlatego tym bardziej jest dla nas zaszczyt, że możemy pana gościć tutaj i właśnie to jest pan Artur Pawłowski, bo Chrisa wszyscy znacie, który mam nadzieję opowie,
Nie, nie, wszyscy znają pastora. Ja byłem tylko żołnierzem.
tak, mam nadzieję, że pan Artur Pawłowski tutaj opowie o swojej walce, o tym, co się dzieje, o tym, co nas wszystkich czeka, jeżeli naprawdę będziemy dalej spać. Pan Artur Pawłowski jest doskonałym przykładem na to, że można niszczyć niewinnego człowieka, można niszczyć człowieka tylko za to, że odprawił mszę, że pobłogosławił ludzi, że w czasie pandemii nie zamknął swojego kościoła. Proszę, panie Arturze.
No przede wszystkim dziękuję bardzo za, za zaproszenie. Jest to dla mnie zaszczyt i, i honor, że mogę z, z ludźmi z, z Polski, z ludźmi, którzy walczą w mojej ojczyźnie, stanąć w wyłomie, że tak powiem, i, i połączyć siły. No jak wam wiadomo, może niektórzy nie znają mojej historii, ale wychowałem się w Polsce w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. W osiemdziesiątym dziewiątym roku mój tata postanowił zabrać rodzinę, kiedy te niefajne zmiany, z jednej strony fajne, z drugiej, jak wiadomo, mafia przejęła cały, cały system. No były to trudne i dziwne czasy. Tata z mamą postanowili nas zabrać z Polski do Grecji. No i czas emigracji w końcu wylądowaliśmy w Kanadzie. W Kanadzie dlatego, że Kanada była w tym momencie jedynym krajem, który nam oferował prawdziwą wolność. My nie